Jezu, Rysiu, cały czas biega w kółko, dobra. Hej, witam was wszystkich z powrotem na moim kanale, ja jestem Masza, a dzisiaj będzie film, który serio strasznie długo czekałam, żeby nagrać, bo będę szła do najgorszej makijażystki w Warszawie. Ja widziałam już takie, wiecie, trendy za granicą i się mega zdziwiłam, że nikt tego w Polsce nie nagrał. Tylko Mudormut, ale to był fake. Także serio can't wait, ale jeszcze zanim będzie film, to zapraszam was na moje social media, czyli Instagram, Twitter i TikTok. Także ja. I w ogóle słuchajcie to. Ja jestem trochę właśnie bez makijażu, no bo, you know, będziemy robić make-up. Zaraz wam wstawię tutaj gdzieś makijaż, który chcę, żeby był wykonany. I słuchajcie, nawet nie macie pojęcia, jak to jest ciężko znaleźć. Naprawdę jest tak ciężko znaleźć źle oceniany salon, że to jest hit. Bo teraz wszyscy, wiecie, kupują jakieś oceny albo usuwają z tego Google i tak dalej. I wszystkie miały po 4-5, ale się wycwaniłam i wzięłam w Booksy tam, wiecie, takie najwyżej oceniane i wzięłam ostatnią zakładkę. I słuchajcie, zadzwoniłam do tej pani i ona była tak miła, że I can't i mi jest trochę głupio tam iść, wiecie, ale nie będę po prostu podawała nazwy jej salonu. Jak widziałam jej inne prace, to było trochę questionable, a makijaż nie jest taki tani, bo kosztuje 200. Także ja. W ogóle <clears throat> kupiłam sobie kurtkę nową. Spoko jest, podoba mi się. Co, Rysiu? I w ogóle mam rude włosy, kurwa, nie mogę tego przeżyć, a jest dzień przed galą. I po prostu tam wyjdę i będę like ruda. Ja. Nie wiem, czy wy też tak macie, ale ja na przykład nienawidzę wiązać butów. Zawsze mi się i tak rozwiązują. Ja nie wiem, po prostu naprawdę moja matka mnie chyba nie kochała, że mnie nie nauczyła dobrze wiązać butów. Są ludzie, którzy robią tak i buty są zawiązane, a ja po prostu siedzę i like lubię, jak są tak, wiecie, tak ciasno. I w ogóle jeszcze mega mnie to zaskoczyło, ale to jest w centrum. A ja byłam pewna, że to, wiecie, będzie na jakimś Ursynowie albo w jakimś, nie wiem, po prostu na Zadupiu, a to nie, to w centrum. Zajebiście. Znowu się zatrzymała winda. Za każdym razem, jak tutaj jestem, to się modlę po prostu, żeby nie zdechnąć, bo już raz się otrząsnęłam, a gdzieś mega się śpieszyłam. I oczywiście co pierwsze zrobiłam? Wyjęłam telefon, żeby nagrywać Instastory, że pomocy. Bo nie wyjdę, patrzcie to. To jest stare. Idę na Ubera, Boże, nienawidzę tych włosów. And yeah. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, naprawdę I'm so excited. Bo w ogóle w tym salonie, naprawdę, tam chyba pracuje jedna pani i ona robi paznokietki, przedłużenie włosów, laminację brwi, jakieś, wiecie, usta i tak po prostu człowiek orkiestra.
Dobra, ja już jestem w centrum. W ogóle nie mówiłam tej babce, że będę to nagrywała, także nie wiem, co mam jej powiedzieć, że nie wiem, nagrywam swój dzień. Albo nie wiem, chcę mieć pamiątkę, czy coś takiego. Mam nadzieję, że nie będzie robiła problemów. Dzień dobry.
Dzień dobry. Pani na makijaż umówiona?
Ja, tak, przyszłam na makijaż, aha.
A dostałam, że jest odwołany.
Nie, nie, nic nie odwołałam.
Nie? Przepraszam. A możemy się trochę później umówić?
Znaczy, bo ile to będzie trwało?
To półtorej godziny będzie trwało.
No to nie.
A dlaczego ja nie odwoływałam?
Nie? Bo ja to przeczytałam, że coś odwołane, ale może z nerwów, wie pani.
Jakby nic nie odwoływałam.
Dobra. To przepraszam, najmocniej jeszcze nie zaczęłyśmy i tyle. Po prostu, wie pani, mogę próbować, ale ja to nigdy tego nie robiłam, to nie chcę ryzykować, no.
Dobra. Okej. No to czyli to albo to, tak?
No tak. Kolory są, wie pani, może być styl jest inny, prawda?
Dobra, to może być ten zielony w sumie, no.
Zielony super. O, to jest. Pokazuję takie, które właśnie mają tą świetlistość taką, tą satynkę.
Mhm.
Idzie?
To może być chyba ten...
Szmaragd?
To, co pani trzymała, pokazywała mi chyba.
Miłość, szmaragd i krokodyl.
Ten ten?
<laughs> Tak, szmaragd.
To? To może być to.
Chyba się trochę zestresowałam tą kamerą. Coś powiem. Oj, przepraszam.
Nic się nie stało. Z puder tylko zawsze też jestem cała w pudrze.
Nie, za bardzo. Ajajaj. Za daleko poszłam?
Fajnie, ale jeszcze bym chciała dużo tego błysku, nie? W kącikach, w sensie tak na powiece.
Tak, jakich błysków?
Tak, żeby było trochę bardziej błyszczące.
Okej, no przyjdzie na to czas.
Okej?
Dmuchać.
Okay. Już nie miałam zawału.
Do góry oczy? No wie pani. Dobrze, że to nie czarne, tak?
Już parę razy mi się osypał czarny cień.
No tragedia to jest. Miałam zacząć od samego oka, ale ponieważ one przechodzi wyżej boki, to tak...
Mhm.
Ale jest okej. Oświetlacze, no może nie będzie dobrze. Bronzery, te inne wykańczacze. Zamykamy luźno.
Dobra, luźno.
Zamykamy luźno, bo się zmarszczki mi na oku robią.
Jest luźno?
Nie, nie, ona nie jest zamknięta.
Jak to nie? Przecież zamykam.
No, o, ale otwieram. O kurwa, tylko zlasło mi teraz w ogóle. Próbowałam na ręku, było dobrze, ale może nie podeschło jeszcze.
Nie no, jakby troszeczkę więcej, żeby tak podbić, nie? Ten błysk. Nie, ale teraz widzę, że się mocno świeci.
Tak?
Mhm.
Dobra, teraz pracujemy nad drugą stroną.
Jeszcze trochę mi czasu zostało, się klientka spóźniła. A jak nie, to ją poproszę, bo mam 16:30 dopiero microblading, tak? One tu mają trochę zagubiony kontur. I trzeba im stworzyć, prawda? A wyślę mi pani te filmiki?
No ładne, ładne, ładne.
Teraz tak. Oczy. Oczy i jeszcze trochę bronzera, ale tym bronzerem to ja z panią wyjdę na dwór. Bo tam mam...
Na dwór wyjdziemy z bronzerem?
Tak, bo ja wtedy będę miała bardzo dobre światło, tak?
Się świeci.
Śliczne, nie?
Mhm.
Trochę to podbiję jeszcze ten kości. Pani twarzy jak do obrazu. Dobra, to teraz, co ja mówiłam, co jeszcze pani zrobię? Dolne rzęsy.
A, dobra, ja zapomniałam.
A wiesz co jeszcze? A, te papiery zabiorę. Czekaj, teraz sobie zrobimy portretowe zdjęcie.
Okej, patrzeć się w gdzie?
Tak, czekaj. Och, z tymi cieniami to. A przód mi pani pokaże trochę. Teraz oczy pani zamknie. Światło, to głupi telefon jest tutaj troszeczkę dotrę, co?
Gdzie?
Patyczkiem.
Nie widzę.
A ja trochę widzę. Tutaj tak. O.
Musiałam się gdzieś schować, żeby to nagrać. Słuchajcie, jest po prostu masakra. Ja wyszłam, ja tylko od razu założyłam okulary, dlatego że po prostu ludzie się na mnie na ulicy dziwnie patrzą. Jest po prostu kurwa masakra. Ja myślałam, że jeszcze gdzieś pójdę, może sobie na jakieś zakupy założę okulary, żeby nie będzie tak źle. Jest masakra. Przepraszam, ale jest naprawdę I can't. Jak wam opowiem w ogóle, jak to wyglądało i ocenię ten makijaż w domu już, bo naprawdę. Jeszcze wam opowiem, makijaż kosztował 160 zł, zapłaciłam 200. Już nie było wcale tak miło, zaraz wam opowiem czemu. Ja pierdolę. Jestem kurwa w szoku. Jestem kurwa w szoku. Czy wy to widzicie? Ja pierdolę. Podkład za ciemny, ja po prostu swędzi mnie, słuchajcie, cała twarz. Więc nie, naprawdę nie wiem, od czego kurwa zacząć, a więc może Zacznijmy od tego, że przyszłam tam. Sterylność zero. Ta babka malowała mnie brudnym beauty blenderem, oczywiście suchym. Nie namoczyła go ani nic. Ja pierdolę. Pędzle były z Chińczyka, oczywiście brudne, nie odkaziła, nic, nic nie zrobiła. Wycierała mnie jakimiś ręcznikami papierowymi. No słuchajcie, tragedia. Tragedia, zero jakiegokolwiek, naprawdę zero jakiejkolwiek higieny, niczego, niczego, naprawdę niczego. Umyła może dwa razy ręce, później dotykała telefonu i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ja jestem po prostu, kurwa, in shock. Malowała mnie 2 godziny ponad. Miała dwa podkłady. Wybrała mi ten drugi, ciemniejszy, czyli True Match. Zapytała mnie się, czy ja chcę woleć ciemniejszy, jaśniejszy. Ja mówię, no wolałabym, żeby był taki po prostu, który pasował do mojego koloru skóry. A ona, że aha, okej. I w ogóle nie chciała mi pozwolić nagrywać. Ja chciałam tylko i wyłącznie nagrywać swoją twarz. W końcu jakoś się udało ją przekonać. I słuchajcie, ona się zachwycała, że ona zrobiła zajebistą robotę i słuchajcie tego, co się stało. Kurwa, ja nie mogłam w to uwierzyć po prostu. Ja naprawdę nie mogę w to uwierzyć, że tak jeszcze ktoś może zrobić makijaż i skasować za to 200 zł. Bardzo się zachwycała, że jak jej pięknie wyszło i że po prostu oh my god! Że po prostu oh my god, on point, slay girl i tak dalej, i tak dalej. Że ona się nie może napatrzeć, jak jej pięknie wyszło. Robiła zdjęcia później mi cały czas, bo nie mogła po prostu wyjść z podziwu. Słuchajcie, zmusiła mnie, żeby wystawić jej pozytywną ocenę na Booksach. Powiedziała, że mam wystawić przy niej i napisałam, że bardzo ładny makijaż, miła atmosfera, ale jak przyszło to do płacenia, słuchajcie, to jest kurwa hit. Jak przyszło to do płacenia, ona powiedziała, że ona nie wie, ile tam było, ale ona by chciała 200 zł, dlatego że ona tyle się napracowała, a było 160 i ja stwierdziłam, że chuj, bo nie chce mi się z nią kłócić. Ja, I can't po prostu. Zważone wszystko, plamy. Ja pierdolę. I słuchajcie, jak tylko zapłaciłam, już wcale nie była, jakiś, nie wiem, ton zmieniła, coś takiego. Swędzi mnie w ogóle cała twarz, ja się boję, co teraz będzie, ja pierdolę. Ja po prostu... I wybrałyśmy tamto zdjęcie, tamten makijaż, bo ona powiedziała, że tamtego nie zrobi, bo nigdy nie robiła linerów. I ja po prostu... Ja kurwa, ja nie mogę w to uwierzyć. Ja kurwa nie mogę w to uwierzyć. Czajcie, że ja się naprawdę chowałam. Ja jestem po prostu nadal w szoku, że jeszcze ludzie tak malują w Rysiu! Sorry, bo mi gryz ubrania. Patrzcie, jak przeprasza. O Jezu! Także naprawdę uważajcie, uważajcie, gdzie chodzicie na makijaż. Ja mam nadzieję, że nie dostanę HIV-a, ani syfilisa, ani nic takiego. Odkażę sobie ryj i po prostu ja, slay, slay. Może tak pójdę po prostu.
Powinnam tak chyba iść na Fame MMA. Słuchajcie, zostawcie komentarz, łapkę w górę, jeśli chcecie, jak nie to łapkę w dół. No i co? Za moje poświęcenia, dlatego że to jest po prostu... To jest poświęcenie, słuchajcie, mojej twarzy, mojego życia, po prostu mojego wszystkiego. Także ja... I co? Widzimy się w kolejnym filmie. Bye!